Witam się, manko. Tak jak widzicie, mam chwilę czasu, to sobie pług postawiłem. O. Czego mi pług popsułaś? No. Gdzie idziesz? No ty. Co?
Zaraz ci taki challenge zrobię.
Jaki challenge?
Taki challenge zrobię, zaraz cię obleję wodą.
Tak, wodą. To co to za challenge? Oj weź. Tak. Długi czas, wiatr wieje, długi czas zwlekałem z nagraniem tego e, filmu. No ale jednak, jednak postanowiłem, bo znowu dzieje się to samo. Pierwsze co się działo już w pierwszym roku użytkowania tego pługa, to tak jak widzicie, pękało tu mocowanie koła podporowego. Tutaj tak wzdłuż pękało, tutaj pękało. Także tato Piotera mi to spawał. Już drugi raz to było spawane. I widzę, tam znowu pęka. I coś trzeba będzie znowu z tym robić. To była pierwsza awaria. To była pierwsza awaria tego pługa. No myślę, odpuszczam. Nic nie będę na razie wspominał o tym. Ale dobra. No i teraz gorsza z awarii. Patrzcie. Pęka mocowanie tutaj na siłownik obrotu. Zobaczcie, już została wspawana taka już naokoło obejma gruba. Zobaczcie, jaka gruba. No i pęka dalej. To to zaraz powiem o tym. Widzicie? Pęka dalej. O, a dzisiaj zauważyłem, że tu się te łożysko w rozwaliło i tutaj wytarło trochę. No i to kolejna awaria. Tutaj, tu. No i powiedzcie, czy to jest mądre. Pług AGRO-MASZ. Zobaczcie, aż tam pęka. O, wzdłuż.
To jest chore. To mi chyba w drugim albo w trzecim roku użytkowania zaczęło to pękać. Już daliśmy, widzicie, taką e, taki obejmę na to naokoło, ale na żywca pęka tutaj. Nie wiem dlaczego. Tutaj to już znalazłem, zamówiłem. To się tu nałoży, to bez problemu. Tutaj wytarło trochę, ale to, to nie będzie tak. O, zobaczcie, co się dzieje, jak pęka. Widzicie? To jest po prostu niemożliwe. Jak e, odkładnie, odkładnie wszystkie elementy robocze są z, agro, e, z tego, z Kvernelanda, to nie narzekam, ale rama to po prostu jest gównolitu. Zobaczcie. Widzicie? I czego? Kto mi wytłumaczy? Ja nie używałem w ogóle do transportu tego, bo nie jest mi to potrzebne, bo ja nie mam pola nigdzie daleko, tylko wszystko koło domu. I zobaczcie, jak pękło. <laughs> Szok. Nie, to nie jest AGRO-MASZ, to po prostu yy, nie wiem, czy oni z takiego materiału robią to wszystko, że tak pęka. Może ktoś z was yy, też w różnych sprzętach miał podobny yy, problem. No ja miałem tak jak w tym agregacie, że mi rama pękła. No ale to odpuściłem też. Znaczy no nagrałem tam, ale ale zobaczcie, co się dzieje. Lipa. No jest lipa po prostu. Więcej nigdy nic nie będę brał już z tego Agromasza. Wiadomo, że jedno z tańszych polskich sprzętów. No ale to jest barachło totalne. Dobrze, tutaj jeszcze nic nie pęka. I tutaj, ale to chyba kwestia czasu tylko. No i tyle chciałem na ten temat powiedzieć w sprawie tego filmu. Do tych e, odkładnic, ogólnie do tych e, sprzętu, e, do tych e, kurwa, co ja miałem powiedzieć, ogólnie do tych e, odkładni i, i piersi, czy tam e, no tych roboczych elementów nie mam nic do zarzucenia. Tyle co się wymienia, tylko lemiesze.
Ale tak ogólnie nie polecam. To nie polecam. Tak jeszcze patrzę, czy tu jeszcze nic nie pękło. Nie zostało gdzieś uszkodzone, naruszone. Ale z tego co patrzę, to na razie nie. Z tym kółkiem to też problemy były. No ale tam dalej pęka, o już nie wiem, czy widać, czy nie widać, ale to miesza z tym. Nie wiem. Ostatnia moja rzecz na gospodarstwie, która y, ma taką nazwę. Także dziękuję, nie pozdrawiam.